Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Wszystkich Świętych. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, miły komentarz. Yy, no i co, możemy zaczynać. Uroczystość Wszystkich Świętych w Kościele Katolickim. Yy. Uroczystość ku czci wszystkich chrześcijan, którzy osiągnęli stan zbawienia, przebywają w niebie. Obchodzona corocznie w dniu pierwszego listopada, treściowo połączona z następującym po niej obchodem liturgicznym Dnia Zadusznego. Tak, bo widzowie zaduszki są drugiego, więc ja zaduszki też nagram. Pierwszego listopada uroczystość Wszystkich Świętych, a drugiego listopada obchodzi się Dzień Zaduszny. Oba dni są poświęcone pamięci zmarłym, ale w inny sposób. Pierwszego listopada wspomina się Wszystkich Świętych, yy, a drugiego listopada modli się za duszę yy, zmarłych. Pierwszego listopada jest w Polsce dniem wolnym od pracy, podczas gdy drugiego listopada takim nie jest. Czyli pierwszego listopada jakby na tej zasadzie to działa, że pierwszego jest normalny dzień, a drugiego nie. Znaczy pierwszego jakby jest wolne, a w niedzielę jest normalny dzień. Dobra, lecimy dalej. pierwszego listopada Wszystkich Świętych. Charaktery radosne święto ku czci Wszystkich Świętych, zarówno znanych, jak i nieznanych. Obowiązek kościelny. Wierni mają obowiązek uczestniczenia w mszy świętej, którym odbywa się także na cmentarzu. Wspólne odwiedzanie grobu bliskich, zapalenie i składanie kwiatów. drugiego listopada Dzień Zaduszny. Charakter dzień modlitwy za wszystkich zmarłych, w tym za duszę w Czyśćcu. Obowiązek w kościele wierni mają obowiązek uczestniczenia we mszy świętej. W wielu miejscach również odwiedza się groby, aby pamiętać o zmarłych, choć nie jest to dzień wolny od pracy. Połączenie z zaduszki jest często używane jako synonim dnia zadusznego. Mhm. Czego nie wolno robić w dzień zaduszny? Do tego nie będę czytał, bo... No. Dlaczego święto zmarłych jest pierwszego listopada? Święto Zmarłych, czyli Dzień Wszystkich Świętych, jest dochodzony pierwszego listopada ze względu na historyczne decyzje papieży, którzy zaczęli od dziewiątego wieku przenosić, ustanawiać datę tego święta. Nie, dobrze powiedziałem. Pierwotnie święto obchodzono wiosną, a jego przesunięcie miało obowiązek z, związek z pogańskimi obrzędami, a także praktycznymi powodami, takimi jak problemy z wyżywieniem pielgrzymów w Rzymie.
Historia daty pierwszego listopada. Dziewiąty wiek papież Grzegorz trzeci w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku przeniósł pierwotne święto z trzynastego maja na pierwszego listopada. Później papież Grzegorz czwarty w osiemset trzydziestym siódmym roku potwierdził tę datę i rozszerzył ją na wszystkich świętych Kościoła katolickiego. osiemset trzydziesty piąty rok papież Jan dziewiąty, jedenasty raczej. Mhm. Ustanowił pierwszego listopada uroczystością Wszystkich Świętych, która miała obowiązywać w całym Kościele ku czci. A to jedenasty tam było, od jedenastego wieku. W osiemset trzydziestym siódmym roku potwierdził mm, datę, rozszerzył na wszystkich świętych Kościoła katolickiego. osiemset trzydziesty piąty rok. A, to już czytałem. Wszystkich świętych, która miała obowiązywać w całym Kościele ku czci wszystkich świętych, zarówno znanych, jak i nieznanych. Praktyczne powody. Jedną z przyczyn zmiany daty mogły być problemy z wyżywieniem pielgrzymów w Rzymie wiosną, gdy zapasy żywności były na wyczerpaniu, podane Polskie Radio dwadzieścia cztery. Zastąpienie pogańskich obrzędów, przeniesienie święta na jesień miało na celu zastąpienie pogańskich wierzeń i obrzędów związanych ze wspominaniem zmarłych, takich jak dziady. Obecne znaczenie obecnie pierwszego listopada jest dniem, w którym wierni wspominają wszystkich zmarłych, zarówno świętych, jak i swoich bliskich. No okej. Lecimy dalej. Idziemy dalej. Jaka jest różnica między pierwszym a drugim listopada? W Polsce pierwszego listopada jest dniem wolnym i jednym z najbardziej rodzinnych świąt mm, w roku. W teologii katolickiej dzień ten poświęcony jest wszystkim świętym, zarówno znanym, jak i anonimowym, a dzień później, drugiego listopada, przypadają zaduszki, kiedy to modlimy się za wszystkich zmarłych cierpiących, cierpiących w czyśćcu. Dobra, widzowie. Zrobimy tak. Może nagram jeszcze zaduszki. Czekajcie. Mhm. Zaduszki, dzień zaduszny lub święto zmarłych. Mhm. Formalne wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych w kościołach łacińskich. Obchód liturgiczny poświęcony zmarłym, przypadający corocznie na dzień drugiego listopada, treściowo łącząc fałszywe uroczystością Wszystkich Świętych.
Co to za święto Zaduszki? Zaduszki, czyli Dzień Zaduszny, to święto kościelne obchodzone drugiego listopada, które jest poświęcone modlitwie za dusze zmarłych przebywające w czyśćcu. Tradycyjnie w tym dniu odwiedza się groby bliskich, zapala znicze, uczestniczy się we mszach świętych, często także wspominając dawne przedchrześcijańskie przepraszam, rytuały związane z czczeniem zmarłych. Kluczowe informacje o Zaduszkach. No to obchodzone są drugiego listopada, dzień po uroczystości Wszystkich Świętych. Wspomnienie i modlitwa za dusze zmarłych, które nie trafiły jeszcze do nieba, znajdują się w czyśćcu. Wizyta na cmentarzu. Odwiedzanie grobów bliskich, sprzątanie, zapalenie zniczy. Uczestniczenie we mszach świętych, często podczas tak zwanych wypominek, czyli modlitw listą imion zmarłych. Wiele rodzin spotyka się, aby wspólnie wspomnieć zmarłych. Kościelne tradycje modlitwy za zmarłych ma korzenie w średniowieczu. Ludowe w Polsce tradycje związane z zaduszkami przeplatają się ze starszymi słowiańskimi żydami na część zmarłych, takimi jak dziady. Mhm. Mm. Co świętujemy pierwszego listopada? Zaduszki, czyli Dzień Zaduszny, obchodzimy drugiego listopada i warto pamiętać, że to właśnie Zaduszki są świętem zmarłych, a nie święto Wszystkich Świętych, przypadające od pierwszego listopada. Mhm. Mm. Czego nie wolno robić dzień zaduszny? Tego nie przeczytałem. Dzień zaduszny nie wolno głośno hałasować, wykonywać prac domowych, jak pranie, sprzątanie czy szycie, a także wylewać wody za okno, ponieważ wierzono, że może to zakłócić spokój zmarłych. Zakazane było również wychodzenie z domu po zmroku i głośne się rozśpiewanie czy tańczenie. Czego nie wolno robić w dzień zaduszny? Yy, hałasować unikano, unikano głośnych prac, krzyków, stuków. Wykonywać prac domowych. Zakazane było pranie, sprzątanie, szycie i używanie ostrych narzędzi, na przykład do cięcia słomy czy rąbania drzewa, aby nie przeszkodzić duszom, które mogły krążyć w pobliżu. Wylewać wody za okno. Wylewanie wody za okno mogło przypadkowo zmoczyć wędrującą duszę. Wychodzić po zmroku. Wierzono, po zachodzie słońca można spotkać zmarłych, dlatego chodzenia z domu po zmroku, tańczyć i śpiewać. Wesołe pieśni i tańce były zakazane, ponieważ mogło to przyciągać demony. Co się robi na Zaduszki? Odwiedza się cmentarz, groby zmarłych, codziennie uczestniczy się w mszach, modląc się w intencji zmarłych. Istnieje tradycja zapalania świeczek czy zniczy na grobach oraz składania kwiatów, wieńców lub też innego typu ozdób mających być symbolem pamięci o zmarłych.
Co się dzieje podczas Dnia Zadusznego? W Dzień Zaduszny Kościół powszechnie modli się za wszystkich świętych cierpiących w czyśćcu, za ludzi, którzy byli do nas podobni, a którzy, a których, a których mm, przewinienia mogłyby być mniejsze od naszych. Modląc się za nich, jesteśmy inspirowani do prowadzenia czystszego życia. Dlaczego Dzień Zaduszny odprawiany są trzy msze? W tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku papież Benedykt czternasty zatwierdził tę praktykę dla Hiszpanii, Portugalii, ich kolonii. W tysiąc dziewięćset piętnastym papież Benedykt piętnasty na prośbę opata prymasa benedyktynów zezwolił, aby tego dnia każdy kapłan mógł odprawić trzy msze w intencji poleconej przez wiernych za wszystkich zmarłych i w intencji Ojca Świętego. Dlaczego pierwszego listopada nie robi się? Istniało przekonanie, że duszom w ten dzień nie można przeszkadzać. Nie wolno było, nie wolno więc hałasować, było prać kijankami, szyć i sprzątać. Zakazane było też w tym dniu grzebanie zmarłych, chociaż do kościoła wstawiano katafalk, katafalk mm, z otwartą trumną układano wszystkie przedmioty potrzebne do mszy. I następne. Dlaczego nie można iść w nowych butach? Nie wolno iść na górze w nowych butach. Wstąż na pogrzeb nowych buty, ten wkrótce umrze. Mhm. Dobra, widzowie, na tym będziemy kończyć. Z mojej strony to wszystko. Jutro nie nagram zaduszek, dlatego że nagrałem w ten dzień. No więc dwa w jednym. Na razie z mojej strony to wszystko. Halo, na razie.